Siema, siema, jestem rajot gplay, a to jest kolejny już czterdziesty piąty odcinek z serii Od Farmy do Firmy sezonu drugiego. E, wraz ze mną jest Kuba e, i Pietrek.
Cześć.
Dobranoc.
No, <laughs> zaczyna się może. E, także ten, e, dziś gruba akcja, bo będziemy sobie nareszcie robić sianokosy, takie pierwsze mm, ostre, więc plan jest taki, że w sumie już New Holland można sobie pojechać na pole numer jedenaście.
Kaczyński nic nie umie.
E, tu nie obrażamy nikogo, także ten... E, Pietrek siada już do tego e, New Holland i tam jedzie na jedenastkę kosić.
No.
E, potem ja będę zgrabiać, e, a Kuba właśnie będzie tutaj, e, <coughs> będzie to wszystko prasował.
Dobra.
Potem, gdy już e, Pietrek skończy, przyjedzie sobie po owijarkę i tam na polu będziemy owijać belki. Także myślę, że będzie ok. No cóż, tymczasem, no lecimy, nie? Także dobra, jedźcie przodem, ja sobie cofnę to jeszcze. E, dobra, e, niech Pietrek będzie pierwszy, bo on tam będzie kosić, także...
Ja dopiero.
Czekaj, Boże, gdzie to jest?
E, dobra, to poczekajcie, pojedźcie za mną.
Yy, jedenastka. Chyba ja ślepy jest.
Ja was poprowadzę. E, poczekaj, Kuba, teraz cię będę e, wyprzedzał. Tędy przy, przez trawę jedziemy, nie, nie ma coś ten.
Spoko. Ej no, mieliśmy grać realnie, halo.
No tak, ale to, to, to taka, wiesz. <laughs> Przez trawę też się jeździ. E, gdzie ty, Piotrek, jesteś?
No dobra.
No jadę.
Ale coś się dzieje, czy, czy kierownicę obstawiam?
On dzikie ruchy wyprawia.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Bo się zgubiłem.
O matko.
Dobra, jadę.
Dobra, widzisz nas? Na czternastkę pojedziesz sobie, nie?
No widzę.
Tędy. Cześć, chyba cię widzę. Dobra. Jak ktoś wal przez pole tędy, nie? Bo to wiesz.
Sorry.
E, ja cię zaraz tylko odwiozę tutaj tą zgrabiarkę e, i pojadę.
Trochę dziwnie mi koła chodzą, ale dobra.
Może troszkę dlatego, że są jakieś lagi czy coś.
To nieważne.
No lekkie lagi są.
No, także dobra. E, no i plan mamy taki, że właśnie sobie dzisiaj troszkę porobić tych sianokosów, powijać e, wszystkiego po troszku. E, I w kolejnym odcinku zajmiemy się krowami. Mm, także miał być też e, sobie zamiast Kuby ktoś inny. E, tylko, że tak mówiłem się na piętnastą, znaczy na trzynastą, potem na czternastą się okazało, że jednak będzie na piętnastą, więc e, tak trochę średnio wyszło. E, ale będzie w kolejnym odcinku tamta osoba, także mm, nic straconego, spokojnie. Dobra, ja też sobie przejadę tędy. Mm, zostawię sobie tutaj maszynę. E, I tutaj ogólnie będziesz kosić tak po całym tym, nie? E, od drogi do drogi po prostu, co nie? Ja teraz pojadę po wijarkę jeszcze. Jak ktoś gaście traktorki, bo to paliwo kosztuje. <laughs> Ej, czemu ty do, czemu ty do tyłu jedziesz?
Oj, tam wody się naleje. Ja?
No.
Nie.
No tak.
No zdaje się.
Na, naprawdę, jedziesz do tyłu.
On um... No. Bez kitu, halo.
<laughs>
Ej, ale ty, ty sobie teraz jaja robisz, czy, ty, czy serio?
Jak on po wujaku.
Ja? Ja idę, a ja jadę do przodu.
No co ty, jedziesz do tyłu.
No ja do przodu jadę.
Jedziesz do tyłu i to nie wiem, jakieś z piętnaście na godzinę?
No chyba nie.
No do przodu jadę przecież.
<laughs> Naprawdę.
No do tyłu.
No ale jak? Przecież widzę, że z przodu jest ten silnik, yy, z przodu jest przód, z tyłu jest tu, tył, tak? No.
Ej, mogę zrobić screenshota i ci przesłać na M L S.
No zresztą zobacz na odcinku, nie? <laughs> Dobra. Um,
No dobra. Ja zobaczymy, bo ja też nagrywam.
dobra, ja już sobie jadę tutaj. Ewentualnie wiesz co mógłbyś zrobić? Mógłbyś się Piotrek zamienić na, na przykład na kosiarki, co nie?
Ej, bez kitu. Ej, a weź u ciebie, u ciebie jedź przodem. Tyłem znaczy.
No, spróbuj tyle.
Zmień kierunek.
Ej, w ogóle teraz tutaj trzeba skręcić już, Piotrek, nie? Jak coś. Tam na...
No teraz jedziesz dobrze. No teraz no.
No teraz do tyłu jadę, a mam jechać prosto.
Teraz na fart. No halo. Ej, widzisz mnie, to chodź tu.
<laughs> Ciągle do tyłu. No ja nie mogę z niego.
Ej, no weź drugą stronę, obróć się o trzysta sześćdziesiąt i...
trzysta sześćdziesiąt stopni. Dobra.
Nie no, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
I, te, i teraz do przodu.
I teraz idź do tyłu, no.
A, sto osiemdziesiąt, dobra.
Przodu. No, no dobra, teraz dobrze.
W lewo czy w prawo?
Tutaj. I tutaj. Albo wiesz co? Trzymaj tego case'ika, dobra? Ja sobie siądę teraz do New Hollanda tego. Poczekaj.
Teraz albo coś mu z tym ciągnikiem się dzieje. Może dlatego.
Poczekaj. Piotrek, mógłbyś wyjść z tego traktorka?
Ależ oczywiście. Jak się wychodziło?
E.
E?
Tak, E.
Pewno?
Na pewno.
Ale na pewno?
No na pewno, <laughs> kurde.
A jesteś pewien?
Co?
Jesteś pewien?
No jestem na sto procent pewien.
Polecam przycisk Alt i plus F cztery.
Bo ja nie.
Nie, bo zaraz go wywali i tyle będzie.
No to chodź, no.
Dobra, to yy, zaczynasz kosić czy nie? Bo to jeszcze dużo roboty mamy, co nie?
Ale ja nie umiem wyjść.
No co ty gadasz? To weź się tepnij. Tab. O, wyszedłeś.
O!
Dobra. Good. Dobra. Jak coś tam już podczep sobie na przykład zgrabiarkę czy coś. E, I to zaraz e, case'em, nie?
A trzymam jechać. Dobra, to pociągiem pojadę.
No w ogóle też taka ciekawostka dla widzów, bo kupiłem pole numer trzy i obsiałem kukurydzą poza odcinkiem, także e, myślę, że już troszkę się wzbogaciłem. I kupiłem drugą kosiarkę właśnie tę na dwie, a nie na tą jedną e, stronę. Więc już będzie szybciej szła robota.
Teraz dobrze idzie.
No teraz dobrze, tylko coś o ty. Ej, ty idziesz do tyłu czy do przodu w końcu, bo ja nie ogarniam.
Ja? Na bok.
Co? Ej, ty na kierownicy grasz? Czy na padzie?
Ja? Nie. Tutaj kamienna tablica.
E, dobra, także ten.
Do przodu i w lewo. W lewo.
W ogóle jeszcze taką ciekawostkę powiem widzom, że miał, bo miała być nowa seria na YouTubie.
W lewo, nie w prawo.
Ale jeśli nie ogarnę e, tematu właśnie z programu do nagrywania, to niestety nie będzie. Więc miał być fajny let's play w sobotę.
Prosto.
A zobaczymy, czy się uda, czy nie.
No do przodu jedź, no. Czyli chyba do tyłu po twojemu.
<laughs>
Ale daleko jeszcze?
No jeszcze kawałek. W ogóle jeszcze powiedz, że jesteś na farmie, nie?
No jeszcze trochę, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> O Boże.
Zaraz, zaraz, o.
Hm.
Jesteśmy blisko. Dobra, stój, stój. Stój! Do tyłu.
No stoję.
Okej. Mm, no dobra.
A to?
No tam masz taką zgrabiareczkę fajną od kół na, na ten, e, na te dwie.
Zgrabiarka to. Dzikie drifty.
Jak to się nazywa? Karuzele? Chyba tak.
E, tak, karuzela.
No i właśnie sobie będziesz tutaj zgrabiać ładnie, elegancko.
Ej, ty coś piłeś przed odcinkiem?
E, co mówisz?
Ja? Pewnie.
A, że Piotr.
Jogurt. Naturalny.
<laughs> O Boże. <coughs> Jak coś wie... <coughs> Widzowie, musicie mi wybaczyć, bo jeszcze jestem, jeszcze jestem podczas e, chorowania, także.
To chyba te krowy coś ci dodały.
No niestety tutaj. Eee, dobra. No, niech pierwszy jedzie Pietrek, potem pojedzie Kuba, co nie? Z tym, e, z, no, z prasą. Jak coś.
Wiem, wiem, spokojnie.
Pomalutku ja sobie tutaj cofnę.
Umiem, umiem farminga.
Okej, dobra, i lecimy. No, także miała być taka fajna seria, znaczy taki fajny odcinek, taki w ogóle.
Ej, włącz zgrabiarkę.
A tu, a tu dupa.
<laughs>
<laughs>
No zgrabiarkę włącz najpierw.
Czekaj, bo ja nie umiem. Ja siam.
O, dobra, dobra, już. Dam.
Stara się mniej więcej prosto jeździć, co nie? Żeby te pokosy były równe. Niech zgadnę, będzie zaraz slalomem, co nie?
<laughs>
No ja slalomem jest. Ej, u mnie się trawa nie zgrabia. O.
No to może włącz.
Takie lagi mam.
<laughs>
Aha. <clears throat> Ej, to weź może włącz prasę.
Nie, bo się... Nie, bo się nie ładuje ta. Zgrabiasz, to u mnie się nie zgrabia trawa.
A.
Okej, dobra. Polecimy sobie teraz yy, w tą stronę.
Yy... A ja?
No.
Mam pytanie, czemu tutaj jest siłeś, ale nie ma tej skoszonej trawy?
E, może ci się nie ładowało po
A, dobra, już jest.
Ej, ta ci...
prostu.
Tak.
No właśnie. Ej, tak ci radzę, Piotrek, że na prawo wjechać może.
Mogłem w sumie wrzucić to na dedyka, ale tam jeszcze dużo modyfikacji było, więc trzeba było to wszystko powyciągać, potem ten activate cały, czy jak tam to idzie.
Albo nie?
Ile zrobiłeś belek? Teraz robisz chyba drugą, co nie?
Yy, tak.
Dobra, no jakoś specjalnie dużą, dużą ilość nie liczę belek, ale mam nadzieję, że mm, szybko to się ogarnie.
Na pewno trochę będzie, tak ci powiem.
No, bo to jeszcze mam, mm, tu jeszcze trochę mi trawy zostało e, dla owiec. Ale już niedługo zbliżamy się do końca tego sezonu, więc e, trzeba będzie coś już pomyśleć na ten temat. Więc trzeba będzie sobie już tak e, ten w końcu wiatrak upragniony postawić, bo to już będzie taki e, taka wisienka na torcie na tej serii, co nie? Że już jak się postawi wiatrak, to że będzie elegancko.
Teraz uwaga, reklama. Polecam mapę Lubelska Dolina V trzy.
To, to, <laughs> reklama. A właśnie, w ogóle jeszcze e, możecie wbić na, do mnie na fanpage'a oraz na fanpage'a do Piotrka, tak? Pietrykow, jak tam było?
Młotnik.
Pietrykow Modding, no i tam e, na kanał do Kuby. Tam gdzieś pewnie w komentarzach się ktoś po, e, zareklamuje, także jakoś damy radę. To jeszcze pociągi stoją, bo nie ma Loco Drive.
Tak, tak, dobry był Żurek, tak sądzę.
Ale co mówisz?
Dobry był Żurek, też tak sądzę.
Co?
Dobra, ja myślałem, że ty jednak jesteś normalny, tylko tak udajesz w komentarzach, nie? A to jednak... A to jednak nie jesteś. <laughs>
<laughs>
A ciągle mi się przyciski mylą jeszcze.
To weź sobie na trójkę ustaw, żeby ci sam jechał, co nie?
Wyła-, wy-, wyładowywaniu. Znaczy wiem, tylko przy wyładowywaniu mi się się myli.
Aha, no dobra. Nie wiem, czy nam się uda wszystko zrobić naraz w tym odcinku, ale będziemy się starać, żeby to szybko porobić potem.
Ja nie zrobię, ja nie zrobię.
A czy pewnie nie, no wykosić wykosimy jakoś, dam radę. Chociaż w sumie jak pamiętam odcinek był z koszenia, to we dwóch tutaj na spokojnie porobiliśmy... Ee, czekaj, wykosiliśmy wszystko, potem zgrobiliśmy i jeszcze zwiedziliśmy do tych, do tej wiatry, co tutaj stoi. Także ostro było.
O, ta sobie... Ej, Rod, może fajną miniaturkę zrobić.
O właśnie, miniatureczkę zaraz zrobię. Także pyk, elegancko. I zaraz jeszcze zrobimy ee, Piotrkowi tam miniatureczkę.
To Piotrek, poczekaj.
Jej.
Dobra, sobie teraz zawrócę tutaj. Zaraz będę raz przy raz jeździł jak coś. Więc dobra. Eee, I ten. Eee, myślałem, żeby kupić sobie jeszcze pole dwadzieścia dwa i tam zacząć jeszcze robić drugą, drugie akcję sianokosów, w sensie, że na dwóch polach. Mm, ale zabrakłoby trochę rąk do pracy i byśmy się nie powyrabiali wszyscy. Niestety, więc no tak e, średnio. Zrobić teraz screena ładnego. Okej, elegancko. Dobra. Subujcie Riot. <laughs> Mm, no właśnie.
Rajot, nie reklamuj się.
Ja się nie reklamuję, to oni mnie reklamują. <laughs> W ogóle jeszcze taka mm, malutka reklama, co niedzielę w piątki, nie, <laughs> co niedzielę w piątki. Co niedzielę o piętnastej jest y, live, więc y, fajnie jakbyście wpadli. E, wszyscy w tym tygodniu, czyli właściwie wy widzieliście też ten live, będziemy sobie obchodzić e, święto, bo cztery tysiące subskrybentów e, już na kanale zagościło. E, także taki mini specjal, ten live będzie. E, miał być z Farminga trzynaście, ale tak sobie pomyślałem, że może zrobię to na e, pięć tysięcy, jeśli tam wbijemy za ten dwa, trzy, cztery miesiące. E, no i mm, jak to będzie, to się jeszcze zobaczy. E, mam nadzieję, że wszystko się uda. No i już mam naszykowany bardzo fajny w głowie specjal na te dziesięć ka, ale to też już jeszcze trochę będzie. Także teraz mierzymy w piątkę, potem w dychę. E, i potem zobaczymy, e, co z tego wyniknie.
Nie zapędzaj się tak.
Jak coś tutaj, Piotrek, jedź od tej strony, co nie? Teraz, bo tu jest dużo już wykoszone.
O której?
O, tutaj od, od owiec, nie? Bo tu już jest e, kilka przejazdów zrobionych, także do wykoszenia tylko zostało.
Y, czyli to jest lewa prawej strony, czy prawa strona od prawej strony po lewej stronie?
E, czekaj.
Ej, nie zabieraj mi tego.
<laughs> Lewa strona od lewej strony, od prawej strony owiec.
A, czyli do jeziora.
Tak, do jeziora.
Okej. O kurde, czekaj, muszę przekalkulować.
<laughs> Co ty robisz?
Czekaj, czekaj, mierzę.
<laughs> Kurde, miarka.
Mierzy piłą, ej.
Raz.
Polecam.
Kurde. dwadzieścia metrów?
E, dobra, jest czterdzieści z kawałkiem, czekaj.
trzydzieści.
<laughs> A troszkę, troszeczkę jeszcze odjadę.
Dobra. Jeszcze grubość.
O, tak zrobię. Na szybkości, teraz to jeszcze dokończę. A te zgrabiarki, znaczy te, te prasy, znaczy prasy, e, pff, kosiarki głośno pracują. Dobra.
Dobra. Przekalkulowane?
A już jest dziesięć belek, ja nie wiem.
Mm, okej. To myślę, że jeszcze dwa razy tyle, albo trzy razy tyle wyjdzie. Oczywiście mam taką nadzieję. E, i, I zobaczymy, co to będzie z tego. Mm, dobra.
Teraz, teraz robię trzynaście belek.
Okej, a te wszystkie liczysz, czy masz jakiś licznik tam ustawiony?
Nie, liczę sobie.
A, no to w sumie.
Wymyślił sobie w głowie.
jedenaście ma...
<laughs>
Ej, dwie belki mi wypadły. Ej, i się schowała. Oluju.
Widzicie, dostałeś bonus
Nie.
Ryszard, ty draniu, oddawaj mi rower.
za... Z...
Ej, miałem dwie belki, miałem animację jakby dwie belki. Jedna wyleciała, druga się schowała do środka.
Bo to jest taki bonus za dobrze wykonaną pracę. E, dostałeś dwie belki.
Ej, sorry, jednak jest szesnaście belek.
Aha. No dobra.
Ej, ale co wczoraj na lepiej się działo?
E, u Seby?
No.
Jezu. Ja tak po cichu powiem, że mam całą tą babkę nagraną, nie? Więc kiedyś tam <laughs> coś zmontuję z tego. Dla Arka później.
Ej, przez nią wbiło jakieś siedemdziesiąt osób, a najpierw było dziesięć.
No, siedem, siedem dych było wtedy.
Ej, kurde, zgubiłem się, w którą stronę mam teraz jechać.
Eee, to przeciwna, do której jechałeś.
<clears throat> Okej.
Tylko nie idź do tyłu. <laughs>
<laughs>
Okej, dobra. Ja zaraz biorę tą wiareczkę.
Ej, widziałeś ten mój komentarz, co napisałem u Arka?
Mm, nie, nie, nie. A co?
W poście y, pytania
Trochę ci słabo słychać, wiesz?
jak on to przeczyta?
Halo, jesteś?
Nie słychać cię.
Kogo nie słychać?
Ciebie.
Ciebie.
Halo?
Halo, halo.
Halo, halo? Halo, halo, Mietku?
No dobra, już.
Tak?
Ej, co ty piłeś bez kitu? Nie dość, że jedziesz tyłem do przodu, przodem do tyłu, y, jeszcze coś ci się z mikrofonem dzieje.
No.
Dobra, już tu skończyłem. Teraz sobie to ładnie podnoszę. E, nie światełka, nie światełka. Cyk, cyk. Elegancko sobie to poskładam. Mm, a teraz będę sobie to zgrabiać.
I Rajot.
Mamy teraz jakieś, nie wiem, kilkanaście minut materiału, nie wiem w sumie. Nie trzeba liczyć, ale jakieś trzynaście, coś takiego. Więc...
I Rajot jest sprawa.
No.
Można zgrabiać do tyłu?
Nie można, znaczy w sumie nie, raczej...
Mm-mm. Nie, da się. Da się.
Kurde, nie da się.
No i poleciała mi kosiarka do tyłu. No to nic.
I moje marzenia zostały zniszczone.
<coughs> Dobra, sobie zaraz będę właśnie owijał. Mm, dobrze, że kupiłem wcześniej tą rolkę taśmy, więc teraz...
No patrz jak jeździ.
<laughs> Spokojnie tam.
No jak ty jeździsz? Jak to było? Yy, czekaj. A kto prowadził wóz? Chorąży.
Okej, chyba będzie owijać. Dobra, owija. Złapało. Ja sobie to będę tutaj zwozić może... W sumie nie wiem, gdzie, gdzie by to zwozić.
A w sumie tutaj, dobra. Tutaj na tą drogę będę sobie to wszystko układać ładnie.
Dawaj gdzieś na tyły, żeby się Pietrek.
Nie, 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 lepiej nie.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, to będzie chyba potem Y.
Ja je chętnie przypilnuję, te belki.
Okej, ładnie. W ogóle ta e, od V N jest bardzo fajna. E, ta, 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 ta.
Tak.
E, a, a, owiarka. O Boże, ale wolną tą belkę. Ogólnie bardzo mi się spodobał ten system e, tego, sam, że samo możesz to rozładować, co nie? Po prostu przechylając, naprawdę.
No.
Na live to, to tak odkryłem to. Wow.
Ale że gdzie to jest tak?
Co?
Ale że gdzie to odkryłeś, bo ja tak słucham takie, no tak, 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 ja mówię, no tak, ale o co chodzi?
Na live'ie, e, chyba tydzień temu. Ty, ja naprawdę nie wiem, co teraz mam powiedzieć, nie? <laughs>
Kakao, kakao.
Ja na większość tych pytań po prostu nie znam odpowiedzi, nie?
<laughs>
Dobra. Ładnie owijareczka sobie będzie działać.
Ej, a jakiś poczęstunek będzie pod koniec pracy?
Co będzie?
Poczęstunek.
E, zależy jaki.
Kamienie.
<laughs> No co pewnie.
<laughs>
Albo bardziej coś do picia, że tak powiem.
E, coś mocniejszego?
No, fajnie by było.
No to herbatę z dwóch torebek.
Chłopie, weź się ogarnij.
Herbatę z wody. Herbata o smaku wody.
<clears throat>
Ej, Rod, chodź tu na chwilę.
Zaraz, sekundka, a co się stało?
No chodź tu.
E, co, sznurka zabrakło, czy co jest? O Boże, dobra, nie mam pytań.
O co chodzi?
Nie, nic, o ten zegar co nie chodzi. <laughs>
<laughs>
No jeszcze po belce będzie ty. No zostaw tą belkę w spokoju, no.
Nie krzycz na Piotrka, on teraz przechodzi załamanie nerwowe.
Czy on... Czy on... Czy, czy ona coś ci zrobiła?
Tak. Popatrzyła się na mnie.
Dobra, e, te, także ten. E, w ogóle te, ten, ten odcinek jest nierealny, ogólnie polecam go wyłączyć. Tam łapkę zostawcie, napiszcie super odcinek i, i idźcie sobie, bo to <laughs> coś nic ciekawego raczej nie będzie. To wszystko jest, się dzieje na tym odcinku.
Pietrek wbija na rejony.
Patologia, ta, ta, ta.
Dobra, mam już owiniętych cztery, teraz piątą owijam.
Ej, wiem jak nazwać ten odcinek, Sliterio.
Jak nazwać?
Sliterio. Tak jest ta gra.
Aha, no ale po co?
No bo Piotrek, bo Piotrek robi takie Sliterio.
Aha. <laughs>
<laughs>
Nie no, raczej nazwę normalnie sianokosy, coś tam, czy tam patologiczne sianokosy, o, może tak lepiej będzie.
O, dobra, jestem za.
Nie no, ale widzę, że ładnie sobie radzicie, chłopaki. Czasami tam coś wam tego na, na głowę siądzie, znaczy w sumie tylko Piotrkowi.
No.
A już lagów nie ma.
No i o to chodzi, elegancko. Ja to, ja to będę naprawdę długo uwijał, co nie? A jeszcze za pół godziny mam zaraz nagrywać z kolejnym użytkownikiem z Facebooka.
Okej.
Także jeszcze ogólnie tak przypomnę, że jeśli chcecie wystąpić na, tym, na tych odcinkach, to polecam wbić na Facebooka, na fanpage'a. I tam co jakiś czas, właściwie czwartki albo piątki, mm, piszę takie e, post odnośnie tego, że jeśli ktoś chce wbić na odcinek wtedy czy coś takiego, to po prostu tam się zgłasza, wymagania to jakieś czternaście lat zawsze mam, albo trzynaście. E, dobry mikrofon oczywiście, no i żeby ogarnąć temat farminga, nie? I to wystarczy, żeby zgłosić się, żeby wystąpić w odcinku. Także, yy, no. To chyba tyle e, z ogłoszeń parafialnych.
Dobra, ni, ni, nikt nic nie widział?
No, akurat nie
Dziękuję, do
Dobrze.
patrzyłem.
widzenia.
A dobra.
Kończymy ten odcinek.
Czemu?
Yy, bo powiedziałeś, no to tyle, no, no to tak.
Nie no, co ty?
Nie, co ty?
To jest dopiero początek. <coughs> W sumie mamy jeszcze jakieś dwadzieścia minut, także jeszcze sobie owinę z pięć belek na przykład i będziemy sobie to kończyć. Potem jeszcze nie wiem, czy w kolejnym odcinku będę owijać, a, czy, czy jakoś. W sumie trudno mi to powiedzieć.
Nie zaparkować w tym samym miejscu?
E, tak, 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 zaparkuj tam obok, nie?
Już jeszcze ty nawet nie skończyłeś.
Nie?
Nie.
No chyba...
O!
Gdzie ty jesteś?
Kurde.
Jaki debil.
Ej, gdzie ty jesteś? Dobra, już cię widzę na mapie, nie?
<laughs>
Jak mi go utopisz, to obiecuję ci, że te- też tam się utopisz. <coughs> O Boże. <coughs> Utopiłeś! Dobra, ja nie mam pytań.
Przepraszam.
O Boże, Pietrek, proszę cię. Proszę, resetuję ci go.
Rojot, Rojot, nie przychodź tu, tak ci radzę, nie przychodź.
Zresetuję ci ten traktorek.
Tak dla, tak dla własnego y, bezpieczeństwa umysłowego i w ogóle.
Nie wyhamowałem. Chciałem tak od tyłu zajechać.
Proszę, zresetowałem, możesz sobie go teraz odebrać.
Ja zapomniałem, że tam rzeka jest. Zapomniałem, że tam rzeka jest.
To, to jest jezioro, tylko ma takie małe i długie.
No w sumie. A mnie zawsze zastanawia,
Coś mi to przy...
No.
bo tam u góry są takie rury,
Aha.
gdzie woda wylatuje. Mnie, mnie zastanawia, co tam jest. Skąd te rury idą.
Yy, z nieba.
Powietrza.
Może jakiś Czarnobyl?
No w sumie to wygląda taką trochę, taki skład. Jakiegoś pierwiastka.
Dobra. No.
A i miałem dziwne przemyślenia, jak powiedzieć coś mały i długi. Ale nieważne.
Dobra, ty już może lepiej się nie chwal, co myślałeś. <laughs>
<laughs>
A może jednak?
Nie, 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 podziękujemy. <coughs> Dobra, ee, cofam elegancko. Nie wiem, ile już owinam belek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć owijam. Więc jeszcze sobie znowu owiniłem i to będzie na tyle. E, potem jeszcze poza odcinkiem, czy to powijam do końca. I potem trzeba będzie jakąś przyczepkę wgrać z autoloadem na przykład e, na serwer, żeby to pozbierać łatwiej. No bo tak to jednak trochę, no nieciekawie by się to zbierało. Nie ukrywajmy. Dobra, w sumie nie wiem, czy to będę już sobie gazownię, żeby to sprzedać, czy po prostu dać krowom, co nie?
A i co ty, Piotrek, robisz?
Bo się zawiesiłem. Dobra, już jadę.
A ty jedziesz i się czołgasz.
Do tyłu jedzie.
Jadę. A no nie wiem. Chyba lewo.
A może... A może to i to?
A może. Dobra, już nadjeżdżam.
Okej, dobra, także yy, ostatnia winięta, tak jakby w tym odcinku. I to było na tyle, także mm, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, że wpadliście na odcinek.
Czekaj!
Na ten, no
Stój!
To już? Nie.
tak, na ten dziwny, patologiczny <laughs> e, i tak dalej. No i oczywiście to dawaj, come on.
Czekaj, jeszcze muszę dotrzeć.
A ewentualnie tepnij się czy coś.
Dobra, nadjeżdżam. Jak traktorem się tepnie?
E, tepaj się do tego, do T siódemki. Także dobra.
Czekaj, jadę, jadę.
Dawaj, nie, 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 nie.
Nadjeżdżam.
Bo mi ten odcinek potem będzie thriller ważył. Naprawdę, jeszcze z tym internetem moim to będę go wesoło wieki. Także e, ze mną był oczywiście Kuba oraz...
Ej, widzisz mnie, Rojot?
Co?
Widzisz mnie? Normalnie?
Widzę cię. Tak.
A widzicie mnie?
No to szkoda.
Widzę, że jedziesz do tyłu. Ze mną był Kuba oraz Pietrek do kolejnych odcinków serii Od Farmy do Firmy.
Dobra.
Trzymajcie się. No i cześć.
Już biegnę.
Nara.
Z Bogiem.
Yy, nie.